Gościem wydarzeń jest Jarosław Wolski, Akademia Marynarki Wojennej w Gdyni. Dzień dobry, dobry wieczór.
Dobry wieczór, panie redaktorze, dobry wieczór państwu.
I też autor vloga dotyczącego wojny w Ukrainie i od tego zacznę. Czy pana zdaniem Ukraina przegrywa tę wojnę?
Nie, absolutnie nie. Nie da się powiedzieć, że Ukraina przegrywa wojnę z bardzo prostej przyczyny. To, czy ktoś wygrywa, czy przegrywa wojnę, oceniamy z poziomu politycznego. Jest to jedyny właściwy poziom do oceny, czy ktoś wygrywa, czy przegrywa konflikt zbrojny. Dlaczego? A mianowicie dlatego, że historia pełna jest krajów, które przegrały wojnę militarnie, a wygrały wojnę politycznie przy stole rokowań. I historia pełna jest krajów, które wygrały wojnę militarnie, czasami błyskotliwie, jak na przykład Izrael Jom Kippur w 1973 roku, po czym finalnie de facto ją przegrały przy stole rokowań. Dlatego na razie stan na dziś jest taki, że Ukraina tą wojnę politycznie wygrywa, co więcej Rosjanie nie zrealizowali żadnych celów, z którymi ruszyli na tą wojnę w 2022 roku.
Ale obserwujemy to, co się dzieje w obwodzie kurskim. Zdaje się, że Ukraińcy tam się wycofują w ogóle z całego tego obwodu. Zapytam w ten sposób. Czy to, co się dzieje, przyczyną tego, co się dzieje, czy jedną z ważniejszych przyczyn jest decyzja amerykańska o wstrzymaniu pomocy, w tym także wywiadowczej?
To jest dobre pytanie. Bez wątpienia wojska ukraińskie od mniej więcej kwartału przeżywały ciężkie chwile w obwodzie kurskim. Operacja w obwodzie kurskim była pomyślana jako operacja wiążąca, czyli operacja, która miała ściągnąć siły rosyjskie, między innymi z Donbasu, Zaporoża, Chersonia. Udało się to tylko częściowo, czyli Rosjanie za pomocą żołnierzy północno-koreańskich ustabilizowali sytuację w Kursku i przeszli do kontrofensywy. No i finalnie miesiąc temu mniej więcej Rosjanie zagrozili dość mocno dostawom ukraińskim, które zaopatrywały wojska w rejonie tego łuku kurskiego, powiedzmy, wybrzuszenia w Kursku, co było jedną z przyczyn czysto militarnych potrzeby wycofania się, no ale pierwotną było to, że operacja ta po prostu nie spełniła pokładanych w niej oczekiwań.
A pana zdaniem dużo się mówi o pokoju. Wiem, że to jest kwestia polityczna tak naprawdę, ale dzisiaj prezydent Ukrainy Łukaszenko powiedział, że no właściwie nie ma o czym rozmawiać na razie, bo Rosjanom dobrze idzie na froncie.
Nie wiem, czy określenie dobrze idzie na froncie jest zasadne, skoro Rosjanie przez 3 lata wojny zdobyli mniej więcej 20% terytorium Ukrainy. Właściwie nie, tak naprawdę 14% przez 3 lata wojny, 20% licząc to, co zagrabili w 2014 rokiem. I zapłacili za to kosztem 800 tysięcy żołnierzy zabitych i rannych oraz ponad 21 tysięcy sztuk zniszczonego sprzętu. Są to straty nienotowane na kontynencie europejskim od II wojny światowej. No i tempo rosyjskich ofensyw w tym roku jest to tempo właściwe dla Wielkiej Wojny, czyli dla I wojny światowej. No ciężko to ocenić, tak szczerze mówiąc, jako sukces. Raczej pyrrusowe zwycięstwo, jeżeli chodzi o sam Donbas. Natomiast bardziej zwróciłbym uwagę na aspekt polityczny, czyli piłka jest teraz po stronie rosyjskiej.
No i w tej chwili Rosjanie starają się wrócić do swoich żądań z formatu stambulskiego albo ultimatum Ławrowa z zeszłego roku, czyli do próby politycznego obrócenia militarnej klęski, którą do tej pory ponieśli, w jakąś formę pata albo teoretycznie zwycięstwa, czyli próbę zagrabienia w sposób trwały czterech obwodów Ukrainy oraz próbę uzyskania tego, o co im chodzi od tak naprawdę 2022 roku, czyli częściowej demilitaryzacji Ukrainy i stworzenia tam takich uwarunkowań politycznych, żeby mogli oddziaływać bezpośrednio na politykę swojego sąsiada. Mam nadzieję, że nie uda się Rosjanom tego w formacie politycznym przeforsować przy stole negocjacji.
Chcę pan zapytać o kwestię broni atomowej, bo za sprawą wywiadu prezydenta Dudy ten temat wrócił. Nuclear sharing, amerykańska broń atomowa w Polsce. Niektórzy mówią, że powinniśmy mieć broń atomową własną. Pana zdaniem to jest sensowne myślenie czy ślepa uliczka?
Panie redaktorze, myślę, że to jest w ogóle nieporozumienie obecnie z bardzo prostej przyczyny. Należy zrobić tak, jak robi na przykład Południowa Korea, czyli najpierw zbudować przemysł atomowy, zbudować przemysł, który w razie czego jest w stanie wyprodukować broń atomową, zbudować środki przenoszenia. Koreańczycy mają komplet środków przenoszenia bazowania morskiego, lotniczego i powietrznego, między innymi rakiety balistyczne średniego zasięgu, pociski manewrujące o zasięgu ponad 3000 km, pociski balistyczne odpalane z okrętów podwodnych, z okrętów nawodnych, z platform lądowych. Jak to wszystko zbudujemy, to wtedy dopiero możemy dywagować o tym, czy broń atomowa w Polsce i dla Polski w danym kontekście miałaby sens. Natomiast Koreańczykom zbudowanie środków przenoszenia broni atomowej i przemysłu atomowego, który byłby w stanie ją wyprodukować, zajęło mniej więcej 25 lat, czyli jedno pokolenie. Bądźmy w tym miejscu, w którym są teraz Koreańczycy z południa, a potem zastanawiajmy się, czy to w ogóle ma sens. Na razie ta dyskusja jest bezprzedmiotowa po prostu.
A francuski parasol atomowy, bo to też się pojawia. Zdaje się, że to jest w ogóle doktryna francuska, no ale teraz o niej głośno, bo mamy różne wątpliwości dotyczące tego, jak i czy zadziała Pakt Północnoatlantycki.
Znaczy, czy zadziała Pakt Północnoatlantycki, to myślę, że nie ma wątpliwości, ponieważ on do tej pory raz zadziałał stuprocentowo skutecznie, było to po 11 września. Kilkukrotnie różne kraje paktu powoływały się na różne artykuły i dostawały za każdym razem tą pomoc. Tak szczerze mówiąc, nie ma żadnych realnych przesłanek, żeby wątpić w pomoc sojuszniczą w ramach NATO. Natomiast jeżeli chodzi o francuski parasol atomowy, należy pamiętać o tym, że w Europie jedynym krajem, który ma suwerenność użycia własnej broni atomowej poza Amerykanami, są oczywiście Francuzi. Francuska doktryna atomowa z deeskalującym uderzeniem jądrowym jest dość ciekawa. Jest ona oczywiście skupiona głównie na obronie Francji, natomiast Francuzi od mniej więcej 2020 roku nie wykluczają obrony sojuszników i objęcia ich parasolem atomowym. Myślę, że są to propozycje, które należy rozważyć, natomiast należy pamiętać o tym, że tego typu nuclear sharing jest drogi, pochłania dość duże środki w danym budżecie Ministerstwa Obrony.
I to nie jest dalej nasza broń atomowa, tylko środki, które ewentualnie są nam użyczane, ale są pod pełną kontrolą innego państwa. Pytanie, czy jest to po prostu warte.
Mhm. To jeszcze jedno pytanie do eksperta, bo pojawiły się takie informacje po wypowiedzi w Radiu Z byłego ministra Błaszczaka dotyczące kodów do HIMARSów i pojawiły się takie wątpliwości, czy ta droga broń, którą od Amerykanów kupujemy, czy ona może być takim drogim przyciskiem do papieru, jeżeli Amerykanie zdecydują się wyłączyć wszystko.
Nie ma takiej możliwości, panie redaktorze. Ograniczenia mogą się znajdować zupełnie na innych poziomach, w innych miejscach. Natomiast pragnę uspokoić i pana redaktora, i widzów, nie ma żadnych najmniejszych podstaw, żeby twierdzić, czy polskie HIMARSy nagle przestałyby strzelać, albo że istnieje jakakolwiek możliwość zdalnego ich wyłączenia. To samo tyczy się samolotów F-35, to samo tyczy się innego uzbrojenia, które kupujemy ze Stanów Zjednoczonych. Pewne ograniczenia mogą być na polu serwisu, na polu części zamiennych, na polu informacji do rakiet średniego zasięgu czy tam dalekiego zasięgu, pocisków manewrujących, takie jak na przykład JASSM-ER, które kupujemy i tu mogą być pewne ograniczenia jak najbardziej, natomiast nie w kwestii samych wyrzutni HIMARS i nie w kwestii amunicji do HIMARSów.
A ta kwestia, które się pojawiły też ostatnio w wypowiedzi premiera, przeszkolenie, masowe szkolenia, dobrowolne, ale masowe szkolenia. Czy wierzy pan, że do 2027 roku, czy to jest realne? Jesteśmy w stanie przeszkolić 100 tysięcy ochotników?
Absolutnie w to nie wierzę. Nie wierzę, ponieważ obecna wydolność polskich ośrodków szkoleniowych to jest mniej niż 1/3 tej liczby. Większość tego szkolenia jest robiona dość w skróconym bardzo programie. Uważam, że nie jest to możliwe. Jeżeli mówimy oczywiście o takim normalnym przeszkoleniu, które czyni z potencjalnego mężczyzny czy też kobietę wartościowego, poborowego, mobilizowanego w razie konfliktu, czyli takie przykładowe 90 dni szkolenia, nieważne czy naraz, czy rozbite natury. Wydaje mi się, że absolutnie jesteśmy w tej chwili nieprzygotowani do tej formy przeszkolenia. Nie mamy dość bazy szkoleniowej, bazy poligonowej, instruktorów. Ogromnym obciążeniem dla nas jest już w tej chwili realizowanie szkoleń dla armii ukraińskiej, żołnierzy ukraińskich na polskich poligonach. Jestem tutaj bardzo głęboko sceptyczny i wolałbym, żebyśmy podeszli do tego tak, jak podeszli Francuzi, którzy na przykład rozbudowują bazę szkoleniową, zwiększają liczbę instruktorów, a potem dopiero dyskutują o tym, czy i o ile należy zwiększyć liczebność francuskich sił zbrojnych. Znowuż stawiamy troszeczkę wóz przed koniem.
Jarosław Wolski, Akademia Marynarki Wojennej w Gdyni, autor vloga Wolski o wojnie. Dziękuję bardzo za tę rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.